Chwała Bogu. Oto mamy znowuż kolejny czas, kiedy możemy być zgromadzeni u stóp naszego Pana Jezusa Chrystusa i z tego się radujemy, myślę. I jest napisane, że Słowo Twoje jest pochodnią nogą moim i światłością ścieżką moim. Chwała Bogu, że mamy dzisiaj to Słowo, które jest pochodnią dla naszych nóg. I oto ja myślę, że nikt z nas nie chce chodzić w ciemności, ale mamy to Słowo i przez nie możemy chodzić w światłości, bo to Słowo oświetla nam naszą drogę, nasze życie i widzimy, jak stawiamy kroki, które, kroki na drodze, którą mamy iść. Brat Mariusz wspominał o pomazaniu, o oliwie. I prawdą jest, że w zasadzie my wszyscy powinniśmy mieć zawsze taki świeży olej pomazania, prawda? To jest ważne, aby mieć e, tą oliwę, aby jej nigdy nie brakowało, aby się świeciła. I kiedy jest ta oliwa w życiu naszym, to jest to pomazanie i w ten czas możemy, tak jak było czytane, być błogosławieństwem. Ale jak zrobić, aby ta oliwa mogła być zawsze w naszym życiu? I kiedy tak słuchałem, kiedy Mariusz mówił, przypomniała mi się historia i nie wiem, czy znacie, jak w dawnych czasach pozyskiwano oliwki. I w dawnych czasach, żeby oliwkę pozyskać, to wiecie, pierwsze brano kije i obtrzepywano te oliwki, później je zbierano, deptano, gnieciono i dopiero w ten czas sączyła się z tych oliwek oliwka. Zobaczcie, jeśli my chcemy, aby Boże namaszczenie na nas było, to przyjdzie czas, kiedy będziemy bici, kiedy będziemy gnieceni, kiedy będziemy deptani i co z naszego życia będzie wypływać. Czy będzie wypływać ta oliwa, która będzie świecić, świecić, czy może będzie gorycz? Co będzie w naszym życiu? A więc e, chciałbym tak podkreślić, bo w wielu miejscach Słowa Bożego mówi, jak nasze życie będzie wyglądać, że ono będzie pasmem ciężarów i utrapień. Ale chwała Bogu, kiedy Bóg jest z nami, wszystko możemy znieść. Mało tego, pomimo tego, że nas biją, że nas gnietą, że źle na nas mówią, to ta oliwa i to światło jest w nas i możemy rozświetlać tą ciemność. Chwała Bogu.
Czy wszyscy chcemy, aby ta oliwa była w naszym życiu? Jeśli tak, to będziecie bici, będziecie deptani i ta oliwa będzie wypływać. Chwała Bogu, że Bóg ma sposób na to, jak pokazać, co jest w naszym życiu. I my możemy e, przeglądać się w lustrze Bożego Słowa. Również jest napisane, co człowiek sieje, to i żąć będzie. I oto myślę, że każdy o tym wie. Wiecie, ja troszeczkę rolnictwem się zajmowałem i kiedy siałem pszenicę, to ja nigdy nie oczekiwałem, że mi wyrośnie żyto czy jęczmień. Ja wiedziałem, że jak sieję pszenicę, to wyrośnie pszenica. Jak sieję żyto, to wyrośnie żyto i to jest normalne. A jak nie sieję nic, to wyrosną chwasty. I to jest ciekawe, nie, że nic nie będzie, że będzie stan taki sam. Nie będziesz dbał o rolę, nie będziesz siał nic. Chwasty zarosną bardzo szybko twoje pole i będzie wielki problem w życiu. I kiedy słyszę często, mówi się chwała Bogu. Ja lubię to słowo, lubię, kiedy możemy powiedzieć chwała Bogu. Słyszę, kiedy ludzie odpowiadają e, chwała Bogu. Oto radujemy się, bo chwała Bogu się należy. A gdyby tak ktoś przyszedł i zadał pytanie, dlaczego ty oddajesz chwałę Bogu? No chciałbym wiedzieć. Wiecie, jak ktoś przyjdzie i nas zapyta, obojętnie o której godzinie w nocy, abyś wytłumaczył się ze swojej nadziei, to myślę, że każdy z nas potrafi się wytłumaczyć ze swojej nadziei. Dlaczego my chwałę Bogu oddajemy? Dlaczego oddajesz chwałę Bogu? No bo każdy powie, bo Bóg jest miłością. I mało tego, Bóg posłał Syna swojego, aby umarł za mnie i za ciebie. W liście do Rzymian mi się bardzo podoba ten werset, piąty rozdział, a ósmy werset, i tam mówi, Bóg zaś daje dowód swojej miłości do nas. Bóg nie tylko jest miłością, ale On jeszcze daje dowód swojej miłości do nas, że kiedy byliśmy grzesznikami, to Chrystus za nas umarł. Chwała Bogu. Oto Bóg nas umiłował. On posłał swojego Syna, On dał dowód. I po co przyszedł Pan Jezus? On przyszedł po to, aby nam otworzyć oczy, aby otworzyć oczy ślepym, aby wyprowadzić więźniów z ciemności, aby wyszli z więzienia. I oto każdy z nas był taki czas, kiedy byliśmy w ciemności, kiedy byliśmy w więzieniu, kiedy byliśmy w niewoli szatana, a dzisiaj jesteśmy wolnymi ludźmi. Tylko takie pytanie, Czy naprawdę jesteśmy wolnymi ludźmi? Bardzo często słyszę, jak wypowiadamy się na temat wolności. Ja, kiedy mówię na temat wolności, to ja mówię, człowiek wierzący wolny jest od grzechu. Chwała Bogu. Oto Pan Jezus przyszedł po to, aby dać nam wolność i abyśmy mogli być wolni od grzechu. I z tego raduje się moje serce. I chciałbym przeczytać Słowo Boże z Ewangelii Jana. Ewangelia Jana, ósmy rozdział, trzydziesty pierwszy werset. Od trzydziestego pierwszego wersetu do trzydziestego szóstego. I mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego: jeżeli wytrwacie w słowie moim, prawdziwie uczniami moimi będziecie. I poznacie prawdę, a prawda was wyswobodzi. Odpowiedzieli mu: jesteśmy potomstwem Abrahama i nigdy nie byliśmy u nikogo w niewoli. Jakże możesz mówić, wyswobodzeni będziecie? Jezus im odpowiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. A niewolnik nie pozostaje w domu na zawsze, lecz syn pozostaje na zawsze. Jeśli więc syn was wyswobodzi, prawdziwie wolnymi będziecie. Chwała Bogu. Oto Pan Jezus przyszedł, dał nam wolność. On położył swoje życie. On cierpiał za ciebie i za mnie. On przelewał swoją krew. Czy my w naszym życiu potrafimy to doceniać? Czy każdego dnia myślisz o tym, co Jezus uczynił dla ciebie? Kiedy myślimy o tym, to wdzięczność będzie w naszych sercach. To będzie chwała płynęła dla imienia Bożego. Ty będziesz dziękował każdego dnia, że On spojrzał na ciebie. Ja nieraz myślę i nieraz o tym mówiłem, ile ludzi jest wokół nas, a On spojrzał na ciebie, a On spojrzał na mnie. On wybrał nas, abyśmy byli Jego własnością, Jego wyłączną własnością. I Bóg mówi wyraźnie, że On jest święty. Bóg jest święty. I mówi, żebyśmy my byli święci. To jest podstawa. Wiecie, dzisiaj chrześcijaństwo nie lubi słuchać nauki o świętości. Uwierzcie, że to jest prawda. Ja przebywam w wielu zborach i chcę powiedzieć, że ludzie nie lubią tej nauki. Lubią te słowa, jak się wypowie, ale żeby się nie wgłębiać za głęboko. I Pan Jezus mocno mówi do swojego narodu. I On mówi do Żydów, którzy uwierzyli w Niego. I ktoś powie, my wierzymy w Pana Jezusa i chwała Bogu. I Żydzi też wierzyli.
Tak czytamy. Mówił więc Jezus do Żydów, którzy uwierzyli w Niego. Jeżeli wytrwacie w słowie moim, jeżeli wytrwacie w wolności, to jest podstawa. Wytrwać w wolności. Ale jeśli nie wytrwasz w wolności, przeciwnikiem wolności, czy przeciwnością wolności jest niewola. Jeśli nie wytrwasz w wolności, staniesz się znowuż niewolnikiem. O tym mówi Boże Słowo. I Pan Jezus w trzydziestym czwartym wersecie mówi wyraźnie. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, każdy, to, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. A więc odpowiedzmy sobie, jak nasze życie wygląda. Każdego dnia, czy jesteśmy wolni od grzechu, albo jesteśmy adwokatami grzechu. Wiecie, ja z przykrością to mówię, ale ja chcę, żeby to tak nas pobudziło, abyśmy przeglądali się w tym lustrze Słowa Bożego. Ja najwięcej adwokatów spotkałem w kościele, gdzie bronią grzech. Nawet z ludźmi tego świata będziecie rozmawiać i zobaczycie, że oni zgadzają się. No grzech to jest złe. A w kościele często broni się grzech. No wiesz, no my tylko ludzie i tak próbujemy się wytłumaczyć. Biblia naucza inaczej. Jeśli chcemy żyć wiecznie z Panem, mamy być wolni od grzechu. I w ten czas będziemy mogli żyć wiecznie z Bogiem. Dalej e, Pan Jezus mówi, jakbyśmy czytali, że waszym ojcem jest diabeł. A więc uwierzyli w Pana Jezusa, a później Pan Jezus mówi, że waszym ojcem jest diabeł. Dlatego myślę, że to słowo jest takie ważne, abyśmy rozważali, przechowywali je w swoim sercu. Chciałbym przeczytać jeszcze jedno miejsce, które jest bardzo ważne i ono jest napisane w liście Jakuba, trzeci, trzeci werset. W liście Judy, trzeci rozdział, trzeci werset. Umiłowani, zabierając się z całą gorliwością do pisania do was o naszym wspólnym zbawieniu, uznałem za konieczne napisać do was i napomnieć was, abyście podjęli walkę o wiarę, która raz na zawsze została przekazana świętym. I oto piękne słowa Juda pisze. Do kogo? Do wybranych, do powołanych. My w liście Mateusza czytamy, wielu jest powołanych, ale mało wybranych. Oto wielu jest powołanych, ale mało wybranych. Dlaczego?
I Juda tutaj mówi, on się zabiera z gorliwością do pisania e, i napomnienia ludu Bożego, aby podjęli walkę. Bracia, siostry, walka, ja myślę, że my wiemy, to nie jest nic łatwego. Akurat teraz, myślę, jest na czasie i my możemy mówić o tym, co to znaczy walka, o tym, co to znaczy bój. Oto walka to jest coś strasznego, wojna to jest coś strasznego, a człowiek wierzący, ja chciałbym powiedzieć, jest na wojnie całe życie. Oto my jesteśmy każdego dnia na wojnie i musimy walczyć. Są chwile lżejsze i przychodzą chwile trudniejsze. I my, Juda mówi, my mamy podjąć walkę o wiarę. Co to znaczy wiara? Wiara jest pewnością. Wiara jest pewnością, że Bóg da nam siły do tego, abyśmy zwyciężyli. Jeśli wiary nam braknie, to ja chciałbym powiedzieć, że nie będzie zwycięstwa w naszym życiu. Jeśli morale upadną, to wiecie, no, no jak walczyć? Ja myślę, że wiecie. Nie ma moralu, jak to mówią, wojsko, no nie ma tego, wiecie, tego czegoś, to ono raczej nie wygra. A więc wiara jest bardzo ważna, aby podjąć walkę o wiarę, która raz na zawsze została przekazana komu? Świętym. Oto ta wiara została przekazana ludziom świętym, tym, którzy skorzystali z łaski Bożej, którzy zostali oczyszczeni. I teraz my mamy tak walczyć, aby nie dostać się do niewoli. I ja myślę, że nikt nie chce dostać się do niewoli. Ale ta niewola, którą szatan bierze, jest straszną niewolą. To jest coś, co prowadzi nas do śmierci wiecznej. Dlatego ważne jest, abyśmy przeglądali Słowo Boże, abyśmy przeglądali się w tym lustrze Słowa Bożego, abyśmy każdej chwili, każdego dnia słuchali to, co jest mówione i czytali i wgłębiali się w Słowo Boże. Dlaczego to jest tak ważne? Aby nie stracić życia wiecznego. Dzisiaj Mariusz zacytował z listu do Tymoteusza. Ja może odczytam to miejsce, on zacytował, a ja przeczytam. Z czwartego rozdziału, a to jest szesnasty werset i mówi tak tutaj Słowo Boże. Pilnuj siebie samego i nauki. Trwaj w tym, bo to czyniąc i samego siebie zbawisz i tych, którzy cię słuchają.
Pilnuj siebie, wnikaj w siebie, trwaj w tym ustawicznie, bo tak czyniąc samego siebie zbawisz i tych, którzy cię słuchają. Jakie to ważne, abyśmy pilnowali samych siebie. I dalej jest napisane, ale to nie tylko i nauki. Ważna jest nauka, nie na darmo jest napisane, że lud mój ginie, gdyż brak im poznania. I oto tutaj przeczytaliśmy, Juda powiada, abyśmy podjęli walkę o wiarę, która raz na zawsze została przekazana świętym. Oto człowiek święty to jest ten, który jest odłączony od świata dla Chrystusa. On jest odłączony. To jest człowiek e, święty, ja myślę, że rozumiemy. To jest człowiek odłączony od grzechu. I tylko człowiek święty i czysty może mieć społeczność z Bogiem. E, ostatnio też wspominaliśmy o tym, że jeśli arcykapłan wszedłby do miejsca najświętszego, a gdyby był grzech w jego życiu, to on by stamtąd już nie wyszedł. Tam nie mógł wejść człowiek nieczysty. On musiał być święty. I dlatego Bóg naucza nas i przypomina nam poprzez swoje słowo, abyśmy podjęli walkę o wiarę. Ja bym powiedział bardziej bój. Ja myślę, że walka to jest jedno, a bój to jest coś jeszcze mocniejszego. I y, bój to można powiedzieć, to jest kiedy my stoimy i w poście, i w modlitwach. Kiedy w taki sposób stoimy przed Bogiem, to On dodaje nam siły, to my będziemy mogli przezwyciężać wszelkie słabości, to rzeczywiście będziemy odłączeni od tego świata dla Chrystusa. Mamy żyć tylko dla Niego. I dlatego Bóg tak mówi: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Niech ta oliwa namaszczenia będzie na głowach waszych. Jeśli tak będziemy żyć, tak będziemy postępować, to Jego ręka będzie nad nami, to Jego błogosławieństwo będzie nad nami. To będziemy prowadzić życie zwycięskie. To będziemy wolni od grzechu. Chwała Bogu, tak może być, ale w dużym stopniu to zależy, czy będziemy pilnować siebie, nauki, czy będziemy wgłębiać się w swoje serce, przeglądać się w lustrze tego słowa, żeby być człowiekiem.